Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
Doman, siemanko.
Sprawdzimy kolejny model radia Sharp Tokyo. Tym razem będzie to Portable Digital Radio w wersji Snow White e, o kodowej nazwie D R P czterysta dwadzieścia. W tym niewielkim pudełeczku znajdziemy oczywiście radio, dodatkowo niezbędną papierologię, no i kabelek do ładowania, dość długi U S B na mikro U S B. Szkoda, że nie C. Same radyjko niewielkich wymiarów, waga czterysta gramów, natomiast sto siedemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt trzy milimetry świadczy o tym, co powiedziałem przed chwilką, że jest to niewielki sprzęt. Oczywiście waga, e, jest to czterysta gramów, jest to waga bez baterii, bo możemy zrobić to radio przenośne poprzez wsadzenie tam czterech paluszków A A. Niestety w zestawie ich nie znajdziemy.
No tak, ale możemy sobie też akumulatorki, jak mamy jakieś, wkładać wielokrotnego użytku, a nie tylko alkaliczne baterie. Wtedy będzie bardziej tak ekonomicznie, ergonomicznie i ekologicznie.
To prawda. Praca baterii, oczywiście długość czasu pracy na baterii będzie zależała od tego, jakie paluszki wsadzimy do środka. E, jeśli chodzi o specyfikację, no to mamy jeden przetwornik, mamy moduł Bluetooth w wersji pięć zero, tak więc z zasięgiem około dziesięć metrów. Powyżej dziesięciu metrów już delikatne przeszkody i niestety troszeczkę nam zrywa ten dźwięk. E, oczywiście Bluetooth, F M, e, D A B plus, D A B, D A B zwykły. E, dodatkowo możemy zaprogramować dwadzieścia stacji radiowych. No i to jest chyba w zasadzie wszystko, co udało mi się znaleźć ze specyfikacji na temat tego właśnie, e, radia Tokio. Przejdźmy do wyglądu radyjka. E, dostępne oczywiście bodajże w czterech wersjach kolorystycznych. Biała, czarna, taka różowa i delikatnie błękitna chyba, o ile się nie mylę.
Mhm. Super, ten niebieski i różowy wyglądają, ale biały też ładny.
Tak, moim zdaniem, e, ze zdjęć oczywiście czarny wygląda najsłabiej. E, na froncie mamy oczywiście przetwornik za taką plastikową maskownicą, mhm. nic się z nim absolutnie nie stanie. Dodatkowo mamy wyświetlacz i cały panel do zarządzania. Tam możemy oczywiście wskakiwać w menu, możemy zmienić język na język polski, bo jest oczywiście dostępny, za co ogromny plusik. E, mamy przyciski do zapisania stacji radiowych, no i wszystko jest, e, dosłownie pod ręką. Mamy potencjometr i o tyle to jest fajne, że jeśli przełączymy się na Bluetooth, to ten potencjometr, e, jest połączony z telefonem, więc jeśli podgłaszamy sobie na radyjku, to automatycznie w telefonie ta muzyka również jest podgłoszona.
Mhm. Mówiłeś o menu, to ja tylko powiem, że testowaliśmy już radyjko Tokio, to takie prostokątne pudełeczko i tam menu było chyba takie samo nawet w ogóle i wyświetlacz też był Identyczny, z tym, że tamto radyjko było tylko przewodowe, tamto radio Digital też Radio Tokio, tam inna nazwa kodowa oczywiście.
Mhm.
Tutaj mamy dodatkowo to, co Adson wspomniał, możliwość wrzucenia czterech paluszków, akumulatorków.
Mhm. Na spodzie mamy cztery gumowane nóżki, na górze i po bokach nie mamy absolutnie nic. Na tyle oczywiście mamy antenkę, którą widzicie, mamy miejsce, taką wielką klapkę na baterię, cztery paluszki dwa A muszą nam się zmieścić. Dodatkowo mamy gniazdo do ładowania mikro U S B, no i moim zdaniem nieprzemyślany pomysł, bo mamy z tyłu gniazdo na słuchawki, co wydaje mi się trochę bezsensownym pomysłem, bo gdzieś tam, jeśli ono stoi w kuchni, musimy gdzieś tam z tyłu słuchawki podpinać, no i już tracimy automatycznie na tym kablu niepotrzebnie.
Na froncie lepiej jakby było, nie?
Oczywiście, że gdzieś jeśli tu by nawet wcisnęli, czy w okolicy tego panelu zarządzania, no to to by było dużo, dużo lepiej.
Tak. Bo ten pomysł z gniazdem słuchawkowym jest bardzo dobry. Jak już ktoś złapie radio D A B na przykład, chciałby sobie posłuchać muzyki klasycznej powiedzmy, albo w ogóle jakiegoś innej stacji D A B, wyciszyć się, no to słuchaweczki wtedy będą jak znalazł, a jeżeli chcą słuchać na radyjku, to będą słuchać na radyjku, ale tak, z przodu by się przydało.
Mhm. No i jeśli chodzi o wygląd, to by było na tyle.
Dobre materiały, to trzeba podkreślić, nie?
To prawda.
Że ten, to tworzywo nie brudzące się też przede wszystkim, więc jak będzie gdzieś w kuchni stało, to, to się tak nie, nie, łatwo będzie też wyczyścić.
Takie chropowate.
Wszystko solidnie tutaj zgrane ze sobą, naprawdę ładnie się prezentuje, ładnie, solidnie, przyjemne jest to radyjko Sharpa.
Posłuchajmy. Zanim posłuchamy, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie maksymalna głośność radia Tokio to osiemdziesiąt cztery decybele. Takie uśrednione, bo raz było osiemdziesiąt pięć, raz osiemdziesiąt trzy i pół, tak więc zjechaliśmy na osiemdziesiąt cztery.
Mhm.
Przestawiamy radyjko frontem do nas, już jest połączone z telefonem i posłuchamy. Zaczniemy może Astral Projection. To była maksymalna głośność. trzy czwarte. Damy maksa. Skoczymy w Into the Light.
No, panie, wielki kciuk jak zwykle zmienił.
Nie, nie jak, jak podgłaszałem.
Maxik. Tainted.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me.
Czy jeszcze jakąś piosenkę chcesz?
Nie, myślę, że, myślę, że wystarczy.
Wydaje mi się, że wystarczy.
Tak radyjkowo jest, taka jakość, jakość radyjkowa taka. No, jak już tam coś jeszcze klikasz, to ja może powiem, że oczywiście tutaj nie nastawiajmy się na to, że będą jakieś głębokie, niskie tony, że będzie jakaś super to szczegółowa jakość dźwięku, no bo mamy tylko jeden przetwornik. Jest czysto całkiem.
Mhm.
Da się wszystko spokojnie usłyszeć. Też jak tutaj uruchomiliśmy sobie radio F M, bo z D A B-em jak zwykle są problemy. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle w Polsce D A B będzie działał na tyle dobrze, że będziemy mogli w każdym miejscu łapać sobie stacje radiowe, a z F M-kami na szczęście nie ma problemu, super szybko częstotliwości łapie, możemy sobie zapisywać i, i wtedy jest przyjemnie, bo wokal dobrze słychać, głos lektorów dobrze słychać, ale i do muzyczki też się nadaje, tak żeby...
Tak, speakerów również bardzo dobrze słychać, nie ma z tym najmniejszego problemu.
No tak, tak.
Odsłuchiwanie wiadomości radiowych. No problem robi się, tak jak Konrad powiedział, przy zasięgu D A B, jeśli o to chodzi.
Tutaj tak.
No ale na to niestety nic nie poradzimy. No a jest to funkcja, która no, niemiłosiernie podbija nam cenę, bo radyjko na dzień dzisiejszy kosztuje sto siedemdziesiąt złotych.
No tak.
Nie jest to dużo, jeśli chodzi o radio przenośne na klasyczne paluszki.
No jeszcze z D A B-em właśnie, nie?
Ale jeśli byśmy odcięli od tego D A B, no to byśmy zeszli bliżej setki. To już by była świetna cena za takie radio przenośne na paluszkach.
Nie, no tak.
No moim zdaniem Byłaby to jedna z lepszych propozycji.
Ale jak za to, że właśnie mamy Bluetooth, mamy to, że można też słuchać bezprzewodowo i bez zasilania i to, że jeszcze mamy D A B, to cena sto siedemdziesiąt złotych też jest ok, patrząc przez, przez pryzmat tych radyjek właśnie z D A B-em, nie?
To prawda, bo no akurat moi rodzice e, korzystają z Blaupunkta, radyjka kuchennego, nie? To jest radyjko bez wbudowanej baterii na kablu, e, w zasadzie odbiera tylko stację F M i to jest radyjko, które kosztuje sto złotych.
Mhm.
E, tak więc jeśli nie mielibyśmy tu D A B-a, mielibyśmy tylko F M Bluetooth, no i możliwość oczywiście zrobienia z niego e, radia przenośnego, no to jeśli on by kosztował w granicach stu dwudziestu złotych, no to moim zdaniem to by była najlepsza oferta, która byłaby do spotkania w takich popularnych elektromarketach, bo dzisiaj nie oszukujmy.
No, a czy... Ciekawe, czy Sharp nie ma, nawet nie patrzyłem takich radyjek u siebie, nie?
Ale moim zdaniem i tak mimo wszystko cena jest idealnie dostosowana do możliwości tego, e, tego radia.
Nie. Jak szukacie radyjka właśnie F M D A B, to śmiało można o tym Sharpie pomyśleć, nastawiając się, że to jest radyjko, radyjko do takiego słuchania w tle sobie, żeby coś brzdąkało, a nie żeby się skupiać super na jakości brzmienia.
Albo będziemy sobie gotować, możemy sobie włączyć jakiś podcast ze Spotify'a po Bluetoothie, tak więc no naprawdę ten Bluetooth dodaje nam dużo, dużo, dużo możliwości do tego radia.
No tak, o, dokładnie tak, dokładnie tak. Wiele tutaj. Mhm.
Ja uważam, że jest to bardzo ciekawa propozycja, jeśli chodzi o, o radyjka od Sharpa w dość niewygórowanej cenie, bo nie ma co się oszukiwać, sto siedemdziesiąt złotych za radio z takimi możliwościami to niedużo.
Tak jest.
Z Wami dzisiaj Jadson.
I Doman.
Do zobaczenia w następnych materiałach.
Kolejny Tokio przetestowane.
A potem Ty będziesz Tokio testował.
No.
Nagrasz odcinek?
W sumie coś będę musiał tam nagrać. No.